Bydgoszcz wspólnie z sąsiednimi gminami zabiega o zmiany w ustawie o Funduszu Komunikacyjnym. Bydgoszcz informuje. Prezydent Bydgoszczy Rafał Bruski oraz przewodniczący Komisji Infrastruktury Sejmu RP poseł Paweł Olszewski zorganizowali debatę o przyszłości międzygminnej komunikacji publicznej. Odbyła się ona w poniedziałek w bydgoskich Młynach Rotera. Wzięli w niej udział przedstawiciele samorządów metropolii Bydgoszcz, którzy podzielili się doświadczeniami komunikacyjnymi w swoich gminach. Z inicjatywy przewodniczącego Komisji Infrastruktury powstał projekt nowelizacji ustawy o Funduszu Rozwoju Przewozów Autobusowych o charakterze użyteczności publicznej. To szansa na wzmocnienie roli komunikacji podmiejskiej w obsłudze metropolii.
Przygotowaliśmy nowelizację projektu ustawy o Funduszu Komunikacyjnym, który w chwili obecnej wyklucza możliwość aplikowania miast na prawach powiatu, czyli Bydgoszczy, o środki, które umożliwiają komunikację międzygminną między Bydgoszczą a sąsiednimi gminami i okolicznymi gminami. Tym samym dokonuje się klasyczne wykluczenie komunikacyjne. Chcemy to zmienić. W najbliższych dniach będziemy składali tę nowelizację i mam nadzieję, że na kolejnym posiedzeniu Sejmu pani marszałek podda już ten projekt, który wychodzi naprzeciw mieszkańcom metropolii Bydgoszcz, pod obrady Sejmu.
Czytaj więcej na www.bydgoszczinformuje.pl.